Cześć! W tym filmie wspólnie rozpakujemy router ACER Wave siedem. Najpierw teraz otwórzmy opakowanie. Teraz właściwie właśnie możemy teraz przejść do otwarcia pudełka. Zobaczmy, jak to się otwiera. Dobrze. I pozwól, że to naprawdę, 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 naprawdę wezmę. Dobrze. A teraz mogę to otworzyć. A co dostajemy w środku? Oto krótka instrukcja, jak skonfigurować swój router. A potem pod tym znajdziemy mm, więcej informacji na jego temat, jak widać tutaj. Zasilanie. Podłączasz je, a jak widać ma ten dziwny koniec, ponieważ mamy tutaj zasilacze. Dostałem dwie wersje. Jedna to standardowy europejski wtyk elektryczny, a druga to brytyjski wtyk oraz dodatkowo możesz po prostu umieścić to w ten sposób i obrócić, aby zablokować. A tutaj mamy sam router, oto on. Otwórzmy delikatnie folię tutaj. Teraz oto router, a pod nim znajduje się kolejny router, ponieważ to router mesh system. To dodatkowy router. Ma więc dwa oddzielne urządzenia, które możesz połączyć, aby działały razem. Dobrze. I otwórzmy to również. Dziękuję. Ten drugi wygląda, myślę, że tak samo. Tak. Jak widać, ma te same porty na dole. Dobrze. Świetnie. A potem możesz też zobaczyć kabel Ethernet. Możemy na przykład też rozpakować Dobrze, róbmy to. A pod tym znajduje się również kolejny zasilacz dla drugiego urządzenia z tymi dwoma różnymi wtykami. A to naprawdę wszystko, co znajdziesz w tym pudełku tego routera. Pozwól, że pokażę Ci te wszystkie urządzenia. Jeszcze raz, dokładnie. I możesz je połączyć, aby działały razem. Więc obie pracują w systemie mesh. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.